O tym, co trzeba zrobić, żeby ten chleb po rozmrożeniu nie był taki wilgotny. Ja regularnie rozmrażam, będę teraz jeszcze w piekarniku podgrzewać, a za chwilę dosypię porannych newsów dla Państwa do kawy i do chleba. Na początek atak na rosyjskim poligonie wojskowym w obwodzie biełgorodzkim, to przy granicy z Ukrainą. Zginęło tam co najmniej jedenaście osób, piętnaście jest rannych, a ogień otworzyło dwóch napastników. Sprawcy także mieli zostać zabici. Doniesienia o strzelaninie potwierdza rosyjski resort obrony, a jednocześnie rosyjskie wojska wjeżdżają na Białoruś. O tym także informuje resort obrony tego kraju. Nie wiadomo dokładnie, o jaką liczbę żołnierzy chodzi, ale wiadomo, że w kraju trwa teraz wspólne zgrupowanie wojsk rosyjsko-białoruskich. Europejska Prokuratura Publiczna prowadzi śledztwo w sprawie domniemanych nieprawidłowości przy zakupie szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście. Nie wiadomo, kto objęty jest dochodzeniem, ale media wiążą z tą sprawą przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulę von der Leyen. O pogodowy chaos na Krecie, samochody w morzu, zalane drogi i budynki, a to skutki gwałtownej powodzi, która nawiedziła północną część greckiej wyspy. A za chwilę spotykamy się ponownie w kuchni. Dzień dobry T V N.